Cześć, witajcie. Ostatnio na grupie widziałam, że coraz więcej osób skarży się, że mszyca zaatakowała już Wasze róże czy jakieś tam rośliny. Jak tylko przeczytałam, tak zaraz szybko pobiegłam do moich róż zobaczyć, co się z nimi dzieje. Na razie jeszcze mszycy nie ma. No niestety nawet taka zimna wiosna nie odstrasza tego szkodnika. Trzeba kontrolować cały czas. Pokażę Wam kilka sposobów na to, jak poradzić sobie ze mszycą. Pierwszym sposobem jest zawieszenie żółtych tasiemek na roślinach. Jak widzicie, tu jest mój bób na bobie, już mszyca niestety siedzi. Takie tasiemki żółte będą przyciągały biedronki i dzięki temu po prostu biedronki zjadają nam nasze mszyce i po prostu będzie tej mszycy mniej. Takich tasiemek <laughs> trzeba troszeczkę zawiązać na roślinach. Jedna tasiemka nie wystarczy. Pamiętajcie o tym, że każda roślina non-stop rośnie, więc jak tasiemki zawiązujecie, to zostawcie tak po prostu tylko lekko przewiązane, nie róbcie tam plętołków i jak tylko mszyca zniknie z Waszych drzewek, krzaków, z róży, tak od razu ją usuńcie, tą tasiemkę, żeby ona się nie wgryzała w roślinę. Widziałam w zeszłym roku, że dużo osób po prostu zostawiało na zimę te tasiemki na drzewach, na różnych krzewach. To bardzo niedobrze, bo one się po prostu wrastają w te wszystkie kory, w te wszystkie łodygi i później mamy takie zwężone niepotrzebnie. Także pamiętajcie, żeby je pousuwać w późniejszym czasie. Co dalej można robić? Można też oczywiście opryskać gnojówką z pokrzyw. Najlepiej jest dodać łyżkę mydła potasowego, żeby po prostu ten środek lepiej oblepił te wszystkie mszyce, żeby po prostu te opryski nie spływały tak szybko. Postarajcie się nie używać tych takich silnych killerów, które zabijają nie tylko mszyce, ale też inne pożyteczne owady. Ja w swoim ogrodzie mam pszczółki murarki, jak wiecie, i nie wyobrażam sobie sięgać po taką silną broń armatnią tylko po to, żeby zlikwidować mszyce. Na rynku jest mnóstwo środków ekologicznych, które pomogą Wam zwalczyć. Nawet ten nawóz z pokrzywy, który ostatnio Wam pokazywałam, czy takie różne opryski naturalne na mszyce. Bez problemu możecie nimi opryskiwać. Słuchajcie, ja mam akurat taki z Sumina. On będzie zwalczał mszyce, przędziorki, mączliki, tarczniki, inne szkodliwe roztocza i owady. I jest naturalny, nie zabija nam pszczół. Jak zrobić taki oprysk? Obojętnie, czy to będzie ten środek, czy to będzie gnojówka z pokrzywy, czy to będzie jakiś inny, który sobie wybierzecie. Pamiętajcie o tym, żeby nie opryskiwać roślin w słoneczny dzień, bo te wszystkie kropelki, które zostaną na roślinie, mogą po prostu sprawić, że słońce przypali za mocno nam nasze rośliny. W ogóle opryski najlepiej jest wykonywać wczesnym rankiem albo wieczorem. Chodzi o to, że po prostu ten środek nie wyparuje tak szybko, że on po prostu troszeczkę poleży na tych naszych roślinach. Gdzieś takie 3 godziny powinien sobie leżeć i po prostu wykańczać te wszystkie na przykład mszyce. Bardzo ważne jest też to, żeby sprawdzić, czy czasami w ten dzień nie będzie padał deszcz, no bo jak Opryskacie swoje rośliny przeciwko jakimś tam szkodnikom i przyjdzie za pół godziny deszcz, no to zmyje cały ten środek. Naturalne opryski mają to do siebie, że trzeba ten zabieg powtarzać co 3, 4, 7 dni, w zależności od tego, co stosujecie i na co. Mimo tego, że świeci słońce, pokażę Wam, jak opryskiwać rośliny, bo to jest bardzo ważne. Opryskujemy najpierw z góry, żeby ten środek się rozszedł po wszystkich liściach. Następnie robimy od dołu, żeby wszędzie, gdzie te szkodniki siedzą, te opryski dotarły. Jeżeli macie takie miejsca, gdzie mszyca dopiero się pojawiła i jest naprawdę w małych ilościach, możecie po prostu wziąć wąż ogrodowy i tak z dosyć mocnym strumieniem spryskać tą mszycę i po prostu ona się zmyje. Bardzo często jest też tak, że mrówki przenoszą mszycę na swoje ulubione rośliny. Mrówki żywią się odchodami mszycy i z racji tego, że na przykład na niektórych roślinach po prostu ten sok jest smaczniejszy, to one sobie po prostu tę mszycę przeniosą. Jeżeli macie mrówki w ogrodzie, to warto jest zrobić sobie takie w tych miejscach, gdzie one występują, płytki chodnikowe, podlewać tam codziennie, żeby pod tą płytką chodnikową zrobiło się wilgotno. Te mrówki razem z królową, z jajami się przeniosą i po prostu jak podniesiecie, tak macie całe mrowisko razem z królową do zlikwidowania. W jaki sposób je zlikwidujecie, to już Wasza sprawa, ale można po pierwsze zalać wrzątkiem, tak jak pisaliście, można posypać jakimś tam proszkiem, można w różne sposoby zlikwidować te mrówki. Jeżeli zlikwidujecie mrówki ze swojego ogrodu, w tych miejscach, gdzie one właśnie przenoszą tą mszycę, to tej mszycy też będzie dużo mniej i ona nie będzie tak szybko wracać. My mamy mrówki w mieszkaniu, w takim formikarium to się nazywa. I zauważyłam, że mrówki są naprawdę pożytecznymi stworzeniami. One nie robią tylko szkód w naszych ogrodach. Wiadomo, że jak mrowisko jest pod roślinami, no to po prostu te korzenie obsychają i te rośliny tam nie rosną dobrze. Ale mrówki niesamowicie czyszczą nasze ogrody z różnych szkodników, bo one też zjadają, one też potrzebują białka, więc te takie różne szkodniki zjadają sobie te jaja tych szkodników. Dodatkowo, no po prostu one zbierają wszystkie nasionka chwastów też sobie do swoich tam tuneli, w zależności od tego, jakie macie mrówki u siebie w ogrodzie, to one się żywią różnymi rzeczami. Także mrówki warto mieć w ogrodzie, ale też w takich kontrolowanych ilościach. Na moich różach jeszcze nie ma mszycy, ale już widać, że zaczynają chodzić po nich mrówki. Obserwujcie swoje róże, bo bardzo często jest tak, że mrówki i w ogóle mszyca pojawia się z dnia na dzień. Im wcześniej zaczniecie zwalczać tą mszycę, tym po prostu będzie Wam łatwiej ją zlikwidować, bo nie ma nic gorszego, jak doprowadzić do tego, że całe nasze rośliny są oblepione od góry do dołu szkodnikami. Jak zabezpieczyć drzewa, pokażę Wam w kolejnych odcinkach, ale dzisiaj po prostu zawiążę tą tasiemkę I będę patrzeć tylko, czy na pewno, albo tak ją po prostu tutaj sobie rozwieszę. Po prostu biedronki, jak tylko będą widziały, że jest coś żółtego, to one będą do tych roślin przylatywać. Jak tylko zauważę, że mszyca pojawia się na mojej róży i biedronki nie są w stanie jej przejeść, bo mszyca na roślinach pojawia się, słuchajcie, z dnia na dzień. Czasami wystarczą 2 dni i nasze rośliny są oblepione od góry do dołu mszycami i im wcześniej zauważymy, że ta mszyca się pojawiła, im wcześniej zaczniemy ją likwidować, tym po prostu będzie nam łatwiej. Nie ma nic gorszego, jak doprowadzić do tego momentu, gdzie rośliny są naprawdę oblepione całe mszycami. W kolejnych odcinkach będę Wam pokazywać, jak zabezpieczyć drzewa przed mszycami, bo jak cofniecie się do odcinków z zeszłego roku, to możecie zobaczyć, że na takich taśmach zatrzymały się mi tam miliony mszycy na śliwce. I nie tylko, bo na gruszce również. Także w pierwszej kolejności warto zawiesić wstążeczki. Pamiętajcie, żeby one się nie wgryzały w rośliny. No i dalej, no to już musimy czymś tam tą mszycę zwalczać, opryskiwać. Nigdy nie robimy tego w słoneczny dzień, bo tak jak widzicie teraz, pięknie świeci słońce. Dodatkowo, no jeżeli ta mszyca się pojawi i opryskam ją w dzień, to w dzień latają pszczoły, latają motyle, które po prostu jak tylko przysiądą, mogą też, w zależności od tego, czym będziecie opryskiwać na tą mszycę, po prostu ucierpieć. Także sięgajcie po nawozy ekologiczne, po opryski ekologiczne. One są naprawdę bardzo wartościowe. Tak samo likwidują szkodniki jak te takie silne bronie. Jeżeli sobie już nie radzicie i widzicie, że wasze rośliny naprawdę <laughs> nie radzą sobie i wy też nie radzicie sobie z likwidacją mszycy w te naturalne sposoby, no to wtedy sięgnijcie po te silne bronie armatnie, ale róbcie to zawsze wieczorem. Naprawdę Was proszę, nie wykonujcie oprysków rano takimi chemicznymi, bo pszczół mamy coraz mniej, na pewno o tym wiecie. Ostatnio zabrałam Was do producenta kwiatów doniczkowych i tam moja siostra mówiła zza kamery, że nie lubi surfinii, bo one się wiecznie lepią. To jest nieprawda. Po prostu jeżeli surfinia jest atakowana przez szkodniki, to wtedy zaczyna się lepić. I też możecie tymi naturalnymi opryskami po prostu sobie te surfinie opryskać. Pamiętajcie o tym, że surfinia jest wrażliwa na to, że właśnie jeżeli pada deszcz albo robimy opryski w dzień i bardzo szybko popalą się jej liście. Dlatego najlepiej przed wykonaniem oprysków jest zdjąć te kwiaty z naszych tarasów, zanieść w takie zacienione miejsce i tam opryskać. Chyba że jest to wieczór, no to spokojnie możecie te surfinie opryskać po prostu sobie wieczorem. Mamy bardzo chłodny rok, jesteśmy z tymi wszystkimi pracami ogrodowymi naprawdę w tyle. Także dbajcie o to, żeby szkodniki nie atakowały waszej mszycy. O, na przykład niedługo koperek na pewno będzie obgryzany, ledwo się wybija z ziemi i już będzie oblepiony mszycą. Kontrolujcie to wszystko, bo mszyca i inne szkodniki nie śpią. Im zimna pogoda aż tak nie przeszkadza.
Jak widzicie, moje murarki gdzieś tam sobie fruwają wszędzie dookoła, bo nie pokazują się żadne. W ogóle nie mam szczęścia, żeby nagrać Wam, jak one tutaj fruwają, bo zawsze co chcę je nagrać, to one zawsze są gdzieś tam w terenie. Mam nadzieję, że ten odcinek Wam się podobał. Nie zapomnijcie zostawić subskrypcji, łapeczki. Obserwujcie też mnie na Instagramie. Na Instagramie się naprawdę bardzo dużo ostatnio dzieje. Dodatkowo oczywiście zapraszam Was do mojego sklepu internetowego, gdzie znajdziecie mnóstwo nawozów ekologicznych i różnych oprysków. Do zobaczenia!